Skoro spotykamy jednego z tych, którzy bardzo był zaangażowany zawsze przy festiwalu Spotkałem Pana, ale też człowieka głębokiej wiary, choć dzisiaj nie uczestniczącego w całej pielgrzymce, to jednak mającego wspomnienia na pewno z tych pielgrzymek raciborskich ze Strumienia. Czym ta pielgrzymka jest dla człowieka, dla uczestnika tego przemarszu, tego pochodu, tej wyprawy na Jasną Górę?
Tak, to prawda. Pielgrzymka, myślę, że jest przede wszystkim drogą, nadzieją i jakby drogą do domu Ojca poprzez Matkę Bożą. Jest to niewątpliwie bardzo ważne w każdym życiu, w życiu każdego człowieka, aby mógł odnaleźć tą drogę właściwą do domu Ojca.
Dzisiaj pan dyrektor tylko kibicuje, tylko tutaj wspiera. Czy to jest trudne dla takiego pielgrzyma stąd przejść do samego celu, takie już wysiłkowo, już tak jakby powiedzmy w sposób fizyczny?
Tak, towarzyszę, jestem, można pielgrzymem powiedzieć, takim na nadziei, pielgrzymem duchowym. Będę wspierał, wysyłam swoją trójkę dzieciaków na szlak pielgrzymkowy. Będę ich odwiedzał na drodze wieczorami na nabożeństwa. Jest to niewątpliwie bardzo trudne wysiłkowo. Nie ukrywam, że planuję gdzieś tam w przyszłym roku, aby przejść całą trasę, więc wszystko przede mną.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Super. No i poszło.